Yo, siemanko, z tej strony Michaelski, dziś jesteśmy na przejeździe kolejowym już trochę za Wrocławiem. Nie wiem, zobaczymy. Tutaj jest oto dużo komarów. To jest LEDowy. Mam dwa sygnalizatory świetlne i dwie pary rogatek. Przejazd znajduje się na linii kolejowej numer 271, a tak dokładnie na 14 km i 579 metrze tej oto linii kolejowej i już widzimy się już na drugiej stronie. To jest oto przejazd od drugiej strony. Jest bombardiera. Więc co, widzimy się już na przelocie. Słuchajcie, jest przelot. Jedzie coś. Jedzie coś.
No, też nagram.
Chyba Intercity jedzie nawet. No, Intercity. No to co? Fajna prezentacja. Ale jedzie! Ale pędzi ten! Ale pędzi Intercity! Woohoo! Dobra, więc żegnam się z wami. Wpadajcie na mój kanał. Pa, pa.